Dzień dobry. Słuchajcie, chciałem wam się pochwalić jedną rzeczą. Usłyszałem ostatnio niezwykłą rzecz od osoby, że jestem atrakcyjny, przystojny i fajny. I że czasami fajnie ze mną pogadać. Nie wiem <laughs> dlaczego czasami, ale do tego jeszcze wrócimy. Natomiast to, co usłyszałem, powtarzam, atrakcyjny, przystojny i fajny. To wszystko spowodowało mocne przemeblowanie w moim umyśle. Teraz zacząłem wierzyć w siebie od dzisiaj jeszcze mocniej. Do tej pory wierzyłem w siebie tak w skali od jeden do dziesięciu na dziewięć przecinek dziewięć. Teraz jest pełna dziesiątka. Ale też jest drugi aspekt tej sprawy. Nie odstawię leków też, które przepisał mój lekarz. Są bardzo dobre. Przepisał mi ostatnio podwójną dawkę Apapu Noc i maść na pryszcze Normaclin. To jest taki antybiotyk. A tak na poważnie jeszcze to chciałem bardzo podziękować za te słowa, bo to po prostu sprawi, że dzisiaj na siłce, na którą idę, podniosę sto sześćdziesiąt na klatę, pękną mi cztery mięśnie i wybiję sobie bark, odbierze mnie pogotowie i trafię do szpitala. Tam taka umieralnia jest w Częstochowie na Parkitce, tam mnie wywiozą z Warszawy. Miłego dnia i bądźcie wszyscy zajebiści.